Cześć. Pali! Dzień dobry, słuchajcie. Przyjechałem jeszcze raz na ten recykling, zanim pojadę na ten darmowy. Dlatego, że zostawiłem taboret i coś jeszcze. Zobaczymy. Zobaczymy, co to jeszcze jest przy okazji. <laughs> Do następnego. Ciepło się zrobiło, jak nie wiem. Jestem już blisko swojego ulubionego hasioka. Idę jakąś zanętę kupić na fanty, wiecie? Skoczymy na chwilę do sklepu tylko. Najbliższy netto.
Bir yerde var güçlü olanı.
Zawsze kupuję to. Więc bierzemy. No, trochę jest kolejka, ale nie duża. Dobra. Skoczymy raz, dwa. Zakupimy towar i lecimy na nasze polowanie. Okej, wyłączę się teraz. Czekajcie, położę sobie to gdzieś tu. Okej. Tak, jadę już, wiecie co, no byłem tam, no, wiecie gdzie. I jadę już, przyjechałem już dawno. Z darmowego hasioka oczywiście. Taki miałem dzisiaj, jej kochany dzień, zawalony sprawami, że się w głowie nie mieści. Nie miałem nawet czasu nagrać filmiku wam. I wiecie co, przyjechałem do domu, zostawiłem wszystkie graty i pojechałem do Weißenburga, bo sobie rodzinka zachciała obejrzeć miasto, bo to jest bardzo stare miasto. Wierzcie mi, że to nie jest aż tak może wielkie, ale piękne stare miasto. Są budowle z lat 700. Nie 1700, tylko 700. Zrobię jakiś filmik może o tym miejscu, bo to jest ciekawe, nie? Myśmy mieli chrzest w 966, a tu proszę, budynki niektóre stoją z 700 roku. Dobra, nie tyle. Tyle o tym. A teraz zobaczcie, no jest tam trochę. Tu mam fajne maskotki, cały worek. Tam jeszcze parę rzeczy jest. Zaraz je zobaczycie, bo jadę do dziupli. Także spotykamy się w dziupli. Oj! Słuchajcie, zanim zaczniemy, to chciałem wam powiedzieć, że skrzynia już ma nabywcę. Pusta. Będziemy w poniedziałek ją otwierać. I fotel też ma nabywcę już. A tam leci właśnie to, co bardzo lubię. <laughs> Na razie. No jestem już w dziupli, rozładowałem samochód, upocony jak nie wiem, bo wszystko na szybko. Już wam pokazuję, co kupiłem rano. Tam jedną rzecz kupiłem i co na tym naszym hasioczku darmowym. Jedziemy z koksem. Słuchajcie, pierwsza rzecz.
Krzesła ogrodowe, takie rozkładane, metalowe. Pani mówi, że coś jest uszkodzone, ja rozłożyłem i są dobre. Dlatego jest tutaj, wiecie, jeszcze stolik. Tylko ten stolik akurat tutaj wyskoczył z zawiasu, o tutaj w tym miejscu. No i na razie go nie rozkładam. Fajna sprawa. Kompletna żeliwna ławka. To jest oparcie, to długie takie. No nie ma drewna, wiadomo, nie? I tutaj widzicie są nogi. Nogi. Także nie jest uszkodzona, tylko drewno założyć, a to oparcie jest żeliwna, ciężka jak cholera. To by było to. Teraz tak. Taka miedziana, czy to jest mosiężna doniczka. Ok. Tutaj taki trager. Wiecie, trager, jen, co ja gadam. Chwytak, nie? O. On się rozkłabia i wtedy do góry ciągniecie. O, już tego nie ściągnę. Jakiś ciężar. Takie coś tam wziąłem. Taką fajną miskę emaliowaną, zobaczcie. No jest tutaj troszkę, oj. Tu jest troszeczkę uszkodzona, znaczy odbita, ale ogólnie fajna. Nie dziurawa, nie przerdzewiała. Wiem, że schodzą. No to wziąłem, nie? Damskie buciki na motocykl. Numer 38. Numer 38 to jest. Dostałem, pani szła sobie z maskotkami. Zaraz wam pokażę te maskotki. Jakoś tak, poczekajcie, może tak jest firmą. Co to za firma tam jest? No. Buty i do tego rękawiczki. Rękawiczki dla kobiety na motocykl, dla dziewczyny na motocykl. Bardzo fajne. Teraz tutaj menażki, ale tylko dolne części. No niestety. Dwie takie same dolne części. Dobra, taki stary komputer wziąłem, będzie na rozbiórkę. Spójrzcie, to już jest, ma swoje lata, jak to się mówi. Ładnie wygląda, on się podświetla w środku, wszystko się na niebiesko błyszczy, fajnie. No ładnie to wygląda, on jest sprawny ogólnie. No ale już jest wiekowy, wiecie, no. Nie wiem, czy ogarnie, chyba że ktoś potrafi coś złożyć. To jest Intercom Duo, widzicie? A już jest piątka, szóstka, no ja nie wiem, zresztą nie wiem. No to to. Teraz tak, taki 3D. To jest 3D, to nie wiem, to chyba z tych filmów, to tak kobietki lubią, o takie, wiecie, tak jak te kiedyś pocztówki były, o. Tak się przemienia jakoś to tam. No bardzo ładne to jest. Wziąłem sobie. Teraz tak, taki statyw.
Statyw się zawsze przydaje, nie? Tu jest na korbeczkę. Jakiś to jest karena czy coś. O, i to się teraz jedną ręką mi ciężko, ale to się fajnie wysuwa do góry. Tutaj jest, no wszystko tak jak należy. No, teraz spójrzcie tutaj. Indyjska, jakaś taka, nie wiem. No tutaj była na tym świeca. Ta świeca to jest świeca. I na tym to stało, nie? Na tym to stało. A to jest taki jakby porcelana jakaś taka, nie wiem, czy to jest jakaś kość? No to z Indii na pewno, bo mi się kojarzą zaraz słonie, to wszystko to mi się z Indiami kojarzy. No piękna, ładna rzecz, ładna rzecz. Bardzo ciężka, bardzo jest ciężka. Ojej! Naprawdę jest ciężka. Nie wiem, czy ta moja waga <laughs> utrzymałaby ją. No może by utrzymała, nie wiem. Dobra, to by było to. Słuchajcie, teraz takie coś. Kojarzycie tą robotę, nie? Lampy są, lampy nocne, wszystko. Tiffany, zobaczcie. To jest, może tak będzie widać? Tiffany oryginał. O, tam widzicie. Także może być też dosyć cenne, jak dla kolekcjonera. Płyty. Teraz tak, to sobie co to tak puka coś tutaj? Jakby luźne. Dobra. Płyty. Kaseta. No nie wiem co to. Enya. Amy Winehouse. Ewa Jaku... Już nie będę mówił. Dobra. Tu macie Savage Garden, jakieś USA hity. James Blunt drugą wziąłem, to wziąłem. Blunt fajnie gra. Elton John. Dido. Robbie Williams, jak to ktoś sam już wypalał. Tutaj są rockowe przeboje jakieś z lat 90, 78. Country Crown, Kraus, no. Dobra, wiecie, o co chodzi. Verdiego wziąłem, a czemu nie? Nie? Verdi. No. Coś też? Może czegoś takiego. Christmas Ballads, Wham i jakieś tam jeszcze inne. Też wziąłem, przydają się. I te Slims, Sims, Slims, Sims, Simsy czwórka. No, to wziąłem. Teraz tak, dwa takie fajne, o, pojazdy. <laughs> Buli. Nówki, normalnie nówki. Są całkowicie nowe. Kurna. Nie wiem, ile tam na tych flomarkach to chodzi. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale fajne. Fajne. Dobra. No cóż, to by było to. A teraz słuchajcie. Cały worek, spójrzcie, maskotek. Ja nie wiem, czy to odkręcę od... Nie. No, poczekajcie chwilę.
No spójrzcie, no cała masa, ja już nie będę wyciągał. To jest cały worek, calusieńki worek maskotek. Może po prostu przelecę kiedy to wam rzucę jeszcze, no bo teraz bym musiał wszystkie je rozbierać. A nie chce mi się. No co? Nie możesz zajrzeć? Zajrzyj, zajrzyj. <laughs> No to takie, no wiecie, no dla dzieci. No tu są takie, o, baranek. Kurczę, no masa tego tu jest. Już mi się nie chce tego wyciągać. Jaki ładny, ale zobaczcie, jakie ładne, jej, kochany. No jak nowe. Dosłownie wszystko jest jak nowe. O, proszę. Piękne. I teraz wiecie co, jeszcze tutaj jest jakieś coś, też mi dała kota w worku. Zaraz poczekajcie. Sorry, że tak macham. Ale co tu jest? O kurna. Proszę bardzo, jaka piękna maskotka. <laughs> Fajna? Dzień dobry, dobry wieczór. Dobra, spać idź. Tu jest jeszcze co? Jednorożec. Kurczę. A tu jeszcze, no widzicie, no pełno jest jakiś <laughs> żółwie. Kurna. I co tu jeszcze mamy? Słoń poduszka. <laughs> No dobra, to tyle, już nie będziemy się wygłupiać. No co? Wszystko chyba to pokazałem. A, słuchajcie, jeszcze darmówek nie pokazałem takich, co z domów dostaję. Spójrzcie. Na pewno wam się już migło na filmie. Bardzo ładnie zachowane barczyki. Kurczę, wszystko takie, wiecie, solidne, posmarowane czymś, niespróchniałe, nic kompletnie. Piękna sprawa. Pani miała w ogrodzie gdzieś tam, czy na szopie, czy gdzieś. Miała to i dostałem to od niej i dostałem to koło, patrzcie. To koło jeszcze bardzo ciężkie, bo w środek, patrzcie, to jest takie mocowanie. Widocznie na ścianie było gdzieś, nie? Jest mocowanie. A tu w środku jest chyba pełny wałek. On jest bardzo ciężki, to na pewno jest pełny wałek. No. To też to dostałem, widzicie. No to tyle na dzisiaj, słuchajcie. Co ja wam będę jeszcze dzisiaj opowiadał? Już nic, wszystko. Jak się podobało, to subik, lubik, Ameryka, kto oglądał, to niech klika. Udostępniajcie, klikajcie, komentujcie. Co jeszcze miałem powiedzieć? Patrzcie, sprawdzałem dzisiaj tego Technicsa.
Wszystko sprawniutkie, łącznie z pilotem. Pięknie gra. O, nawet jeszcze go nie wyłączyłem, tam miga, widzicie. Będzie na sprzedaż na eBayu. Nie sprzeda się na eBayu za dobre pieniądze, zabieram do Polski. Jest już tam ktoś, kto tym się zajmie dalej. Tak samo Technics. A tego nie pokazałem przecież. Adapter Technicsa. No spójrzcie, też jest do sprzedania będzie. Za niego dałem 20 euro. Nie wiem, czy dużo, czy mało, ale no jest fajny. O, to się samo opuszcza chyba. Jest fajny, naprawdę, jeszcze go nie sprawdzałem. Ale posłuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Jestem posiadaczem czegoś, moim zdaniem, o i tu jeszcze zaraz wam pokażę, poczekajcie, jeszcze tutaj. Taki coś, tu była plomba jakaś, coś tutaj było. Tu mamy jakieś, widzicie, że to jest greckie, że to jest z muzeum greckiego, ja nie wiem, no może. No, takie malowane na, ja nie wiem jak to nazwać, to jest jakaś ceramika, ale jaka? Ani to glina, ani to porcelana, takie coś, nie wiem. Pięknie malowane ręcznie, jakimiś farbami, nie wiem co to za farby. No i jest napisane, jeszcze raz pokażę. Jakieś muzeum, kop, coś tam, coś tam. No nie wiem, nie znam się na tym. Takie coś, ale słuchajcie, to jeszcze jest nic. Spójrzcie na to. Co widzicie na tym obrazku? No to jest normalnie, mówię wam szczerze, że mi to jak je zobaczyłem, to mi się ciarki przeszły. A już wam mówię dlaczego. No jest żaglowiec, widać, że jest żaglowiec, nie? Spójrzcie z tyłu na to. To jest taka, no nie wiem co to jest. Tu z tyłu wygląda jakby jakaś, nie wiem, no nie mam pojęcia, no jak tektura nie, no bo to jest coś innego, to nie jest papier. Tu są jak, tu coś jest napisane też, nie? Nie widzę dokładnie, co tam jest napisane. Tutaj Vorsicht, no to, no żeby uważać, tak? No, kurczę, wiecie co? I co mnie zaskoczyło, teraz wam powiem. Zobaczcie. Widzicie tutaj? Wrzesień 1831. Jest jakiś podpis kogoś. A tu z tej strony ta struktura wygląda jak skóra, wiecie? Jakby to była skóra naciągnięta z jakiegoś zwierzaka czy z czegoś. Tu też coś jest jakby napisane, no naprawdę. Uwierzcie mi, że ja to, jak to zobaczyłem, to byłem w szoku. Że to leży i nikt tego nie kupił, nie? Bo to jest z tego haśka, co ja tam kupowałem. 1831. No ja nie wiem, no. Czy to jest możliwe? Czy ja tą datę dobrze... No nie wiem, kurczę, czy tą datę dobrze widać. Nie chcę tego paznokciem ani niczym, ale no skóra ewidentnie gdzieś ktoś musiał, jakiś artysta to robić na pewno bardzo dawno temu, bo to jest niemożliwe. Takie, ja nie widziałem takich obrazów nigdy.
No to normalnie jakby skóra z byka albo ze świni, no nie wiem z czego. Jeszcze raz wam przybliżę. No naprawdę, nie mam pojęcia. Ale myślę, że to coś fajnego. No zobaczymy. No to tyle, już tym razem naprawdę, już nie będę powtarzał o tym, że macie tam klikać i ten. Wszystkiego dobrego. Dzisiaj jest sobota, filmik wpadnie jutro, no bo dzisiaj w nocy go zrobię. Bo kurczę, miałem taki zapieprz, że wam mówię. No, także jutro znowu też nie wiem, co będzie. Czy mieliśmy jechać na Flomarka, czy pojedziemy. Trzymajcie się, kochani. Miłej niedzieli już wam życzę, no bo to będzie w niedzielę. Trzymajcie się. Bardzo wam za wszystko dziękuję. Naprawdę jesteście the best. Fajnie się was czyta, fajnie jest miło popatrzeć na komentarze. No, luks. No to trzymajcie się. Na razie.